Cześć. Dziś opowiem Wam o woderach, które mają dwie funkcje, a wyprodukowane są przez firmę Traun River, czy też sprzedawane są przez firmę Traun River. To niemiecka marka z Bawarii, od wielu lat znana na rynku wędkarskim. A model, który dziś chciałbym Wam zaprezentować, to seria Pro, czyli jest to ich najwyższa seria woderów. Co je wyróżnia i co je charakteryzuje? Wodery te wykonane są z japońskiej tkaniny oddychającej i w dolnej części tutaj na kolanach mamy 8 warstw. Jest tutaj podwójnie ta tkanina naszyta, w związku z powyższym od kolan w dół mamy nogawki bardzo mocno zabezpieczone. Górna część woderów wykonana jest z tkaniny czterowarstwowej. Sama tkanina ma świetne parametry. Tak jak wspomniałem, produkowana jest w Japonii. Jej wodoszczelność to 25 tysięcy milimetrów, a oddychalność na poziomie 8 tysięcy gramów na metr kwadratowy na 24 godziny. Czyli te parametry są dość mocno wyśrubowane. Neoprenowa skarpeta to jest 4 mm neopren. Mamy tutaj zintegrowane gravel guardsy z zaczepem tutaj, że możemy sobie zapiąć na bucie za sznurówki lub za oczko, jeśli takie mamy. Wodery mają sporo kieszeni. Tu mają kieszeń z bryzgoszczelnym zamkiem na froncie, gdzie możemy wsadzić telefon, czy wszystko to, co potrzebujemy mieć pod ręką. Po bokach bez problemu dopniemy retraktor, obcinaczkę, żyłki, co będziemy potrzebowali. Mamy oczywiście wyściełaną kieszeń do ogrzania rąk z dostępem z dwóch stron, także śmiało możemy sobie tutaj rączki zagrzać, ale w środku mamy jeszcze dodatkowo kieszeń, tą sobie możemy wywinąć. Tu już można włożyć kluczyki od auta, wiele innych rzeczy, bo ta kieszeń, jak ją wsadzimy do środka, to nawet jeśli nam się wleje woda do woderów, to ona po tej kieszeni się wleje, nie będzie miała dostępu do tego zamka. Tu dodatkowo jeszcze mamy dwie takie rozpinane kieszonki, można wsadzić żyłki, można wsadzić małe pudełka, cokolwiek będziemy potrzebowali ze sobą nad wodą. Ale tym, co te wodery wyróżnia, jest świetny patent, bo to są wodery, które możemy mieć do piersi, a przy pomocy dwóch ruchów zrobić z nich wodery do pasa. Cały patent polega na tym, że Wystarczy, że odepniemy tą klamerkę z jednej i z drugiej strony i dzięki niej te wodery zsuwają się z tyłu, nic nie potrzebujemy robić, one się zsuwają do pasa. Dzięki temu wszędzie tam, gdzie nie potrzebujemy brodzić głęboko, gdzie ważny jest dla nas komfort, dobra wentylacja górnej części tułowia, wystarczą nam wodery do pasa. Ale jeśli potrzebujemy przejść jakąś głęboką wodę, podciągamy je, hop, sprzączka z jednej strony, sprzączka z drugiej strony i już po podciągnięciu ich do góry na sobie mamy wodery do piersi. Tu jeszcze mamy dodatkowo możliwość ściągnięcia tych woderów, żeby były bardziej przylegające. Jest tutaj elastyczna gumka wszyta w górną część woderów. Mamy jeszcze oczywiście takie duże ringi, do których możemy przypiąć tippet mander, kleszcze, cokolwiek będziemy potrzebować pod ręką. Powiem Wam szczerze, bardzo, bardzo ciekawie te wodery są uszyte. W komplecie oczywiście mamy elastyczny pasek, także on też będzie podnosił komfort użytkowania nad wodą. Stosunkowo lekki ten pasek jest z lekkimi klamrami, więc też nie dokłada dodatkowo wagi tym woderom. Wszystkie szwy są podwójnie podklejone w środku. Powiem Wam szczerze, całkiem, całkiem interesujące wodery właśnie z tym patentem szybkiego opuszczenia ich do pasa w takiej sytuacji, kiedy będziemy potrzebować połowić na mniejszych rzekach, mniejszych strumieniach. No nie musimy mieć dwóch par woderów, jednych do pasa, drugich długich, wystarczą nam jedne, które możemy właśnie opuścić. A nawet na małej rzeczce czasem chcemy, nie wiem, odczepić muchę czy przejść w jakimś trudniejszym miejscu na drugą stronę i trzeba do tej wody wejść głębiej. Pach, zapinamy dwie klamerki, już mamy wodery do piersi. Także jest to bardzo, bardzo sensowny patent. I to, powiem Wam szczerze, ciekawy produkt, ciekawa propozycja niemieckiej marki Traun River. Oczywiście jak wszystkie wodery teraz poza kilkoma egzemplarzami z najwyższej półki, wszystkie wodery produkowane są w Azji, te również. Natomiast pomysł, żeby coś takiego zrobić z takim wygodnym patentem opuszczania, jak najbardziej jest sensowny. Oczywiście do ubierania te szelki Rozsuwamy na boki, a potem je sobie zakładamy na ramiona. Mają oczywiście regulację, także do sylwetki możemy je też sobie tutaj dostosować, wydłużyć, skrócić, tak żeby nam w nich było wygodnie. Polecam Traun River Pro. Interesujące wodery w dobrej cenie. Dziś macie na nie 20% rabatu. Jeśli ktoś ma ochotę, polecam, zapraszam do sklepu Salar Fly Fishing.